Cześć, witam was w kolejnym vlogu, z tej strony Agro Szymanów. Dzisiaj widzicie, co się dzieje? Kosimy kukurydzę. Mamy dzisiaj, żeby nikt, żeby każdy wierzył, szesnastego września. Widać, widać. szesnastego września, godzina czternasta, chwila po czternastej. Jedna łódka już nakoszona. Teraz tu się podstawiają dwie. Eee, mamy tutaj działkę dziesięć hektarów w kawałku. Eee, no i co, kosimy kukurydzę. Wcześnie, chyba jedni z pierwszych w Polsce. Eee, tutaj mamy odmianę Farmsatu, Farmoritz. Eee, tak to wygląda. Ogólnie dzisiaj cztery łódki do nakoszenia. Tak to wygląda tutaj. Eee, kukurydza, no wilgotnością nawet nas zaskoczyła. Eee, zmierzyliśmy na naszym wilgotnościomierzu, no on się pokrywa ze skupami mniej więcej. Eee, trzydzieści dwa i pół. Także super, bo podpisaliśmy <coughs> umowę na mokrą kukurydzę, tutaj cztery auta na sto ton, po czterdzieści, czterysta sześćdziesiąt złotych netto z wilgotnością do trzydziestu pięciu. Tutaj właśnie firma, z którą współpracujemy, no sama na nas dzwoniła, że potrzebują kukurydzy teraz jeszcze jakby tak no przed samymi żniwami, bo żniwa kukurydziane jeszcze raczej tam w Polsce to się tak bardzo nie rozpoczęły. No a że tu mamy właśnie tego yy, Farmsata, on był zasiany wcześniej, przed świętami. Yy, zasiany był przed świętami, ładnie rósł od samego początku. Yy, no jeszcze on, on dosyć wcześnie puszczał wiechę i wykorzystał jeszcze tą wodę, która yy, padała wtedy na początku lipca, bo te inne odmiany, które były siane po świętach, trochę gorzej rosły z początku, bardziej zostały przymrozkami, to yy, są jeszcze zielone, a on, on rósł od początku bardzo ładnie. No i zawsze ten, ten, ten Farmsat jakoś tam pierwszy dochodzi, już od kilku lat jak go siejemy, to prawie zawsze pierwszy jest koszony Farmsat. No tutaj mówię farm, Farm Moritz, tak to wygląda. Plon, plon dosyć fajny, jeszcze nie wiem, bo tam zaraz zobaczymy, tak wygląda, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy jak będzie, ile mam wykoszone w kombajnie na komputerze, bo ciężarówka pojechała, miała chyba tam lekko ponad dwadzieścia pięć ton, więc myślę, że ten plon gdzieś tak czternaście piętnaście ton przy tej wilgotności trzydziestu dwóch, trzydziestu dwóch i pół. Także na razie, na razie dobrze, cena też, no, jak na, ogólnie cena jest, no, średnia, ale jak na ten rok to jeszcze nie jest zła i ta wilgotność, także no, podpisaliśmy, tu będzie siana całość pszenicą, także fajnie, że uda się wcześniej wykosić, będzie można zasiać w terminie normalnie pszenicę.
Także to tir się podstawia. Tutaj drugi, zaraz przyjedzie trzeci i znajomy nam przyjedzie pomóc yy, Leksionem, chyba siedemset, siedemset sześćdziesiąt, yy, bo no trzy tiry to byśmy kosili jakieś sześć godzin naszym kombajnem, a no chcemy, żeby to szybko nakosić, kierowcy niech sobie jadą. Yy, tutaj się, no ma do pola ma trzysta metrów od siebie z domu, także przyjedzie nam pomóc, najwyżej mu się odrobi tam w żniwo albo kiedyś. Yy, taka będzie pomoc yy, sąsiedzka, można powiedzieć. Także co, kosimy dalej i nagram wam coś jeszcze w kombajnie, albo może jak przyjedzie Lexion. No i sypiemy kolejnego tira, trochę wieje, nie wiem jak to będzie słychać. Lexion już przyjechał, tam jest kukurydzy, yy, bo wciął się tam w pole. Yy, zaraz wam nagram go też może. Yy, no weszłem do kombajnu. Yy, plon gdzieś plus minus jakieś czternaście ton, może trochę ponad, no nie wiemy dokładnie ile ma na tirze. Dopiero będziemy wiedzieli jak tam pojedzie do fabryki, to yy, zwalą to jutro, jutro oni będą dozwalać, także jutro będzie wiadomo. No ale tak mniej więcej z kombajnu, jak jest na tirze, nie wiem, zależy ile mają na ciężarówce. Yy, to ze czternaście ton powinno być. Yy, no tak, tak jak mówię, tak to wygląda. Cena te czterysta sześćdziesiąt złotych netto. To nie jest to jakaś powalająca, ale yy, chyba będzie tylko gorzej, czym bliżej takich no już tych dużych żniw, jak wszyscy ruszą. Yy, no sami nas zadzwonili, zaoferowali, dogadaliśmy się, mówią, że no ta firma, która od nas kupuje, no że w październiku tutaj mają oddział u nas, yy, no chcą wystawić poniżej nawet czterystu złotych, także no te czterysta sześćdziesiąt do tej i wilgotność do trzydziestu pięciu, także myślę, że to była dobra decyzja, że to zrobiliśmy. Yy, resztę tutaj zostanie trochę na tym polu, pewnie wysuszymy już. Może się jeszcze teraz uda suchą sprzedać od razu w żni-, no od razu teraz po suszeniu, jeszcze w dobrej cenie, bo jak widzę teraz jest jeszcze po dziewięćset złotych sucha. Także no zobaczymy, co z tym zrobimy, a może jeszcze coś się na mokro skosi, jak będziecie chcieli się nadawać. Zobaczymy jak wyjdzie tutaj średnia na samochodzie, no był, zrobiliśmy dwa pomiary, jeden wyszedł trzydzieści dwa, trzydzieści dwa i pół drugi, także myślę, że do tych trzydziestu pięciu na pewno wytrzyma. No ale to jest te czternaście ton, ale przy tej cenie to jest no bez szału, nawet ten zarobek. No to ile to wyjdzie? Yy, dziesięć ton to mamy cztery tysiące sześćset, w sumie netto. Yy, I te cztery tony to mamy tysiąc, no sześć tysięcy z hektara. No to kosztów, jak liczyliśmy u nas, już bez, nie licząc własnej roboty, yy, same koszty, wiecie, nawozy, pali-, yy, środ-, nasiona, to paliwo, to jest jakieś trzy tysiące, także no trzy tysiące, może nawet niecałe zostanie, no to bez szału, to jest jeszcze, to jest akurat tutaj nasza działka cała, ale jeszcze zapłacić dzierżawę, no to niedużo to zostanie z tego pola przy tej cenie kukurydzy.
No ale zresztą, jak w tym roku ze wszystkiego, ze zboża, no na razie najlepiej wyszedł rzepak yy, dotychczas. Zobaczymy, jak będzie ze zbożem w zimę, no. Z kukurydzą też, nie wiadomo co będzie w zimę, my też będziemy suszyć. Yy, będzie sobie leżała, nie będzie czekała na lepsze czasy. Także co, rusza. Jakaś połówka kolby. Pokażę wam jak idzie, bo zaraz tam wsiądę do znajomego, do Lexiona. Powiem, że wysypał na łódkę tamtą, bo ta jest wyższa, klasę ma ciężko naszym, tamta jest niższa, a Lexionem ma dużą rurę schodni. Tak to idzie. Dobra, idę do Lexiona. No i jest i Lexion sześćset sześćdziesiąt, ja się pomyliłem, z ósemką Olimaka. Także robota idzie szybko. I zerwiemy kolbę, bo została. No przyjedzie nam to, pomoże wykosić. Już drugi tir już jest nakoszony, wysypię ten zbiornik, będzie pełno. Także jeszcze dwa, jeszcze niecałe dwie ciężarówki będzie nasypane. Zerwiemy te kolby. Tym to wam powiem, wsiadłem tam z nim chwilę pojeździłem. O tym to robota idzie, to nie osiem rzędów, to ubywa pola mega szybko. Yy, ubywa pola, no jeździ też szybko, tam pięć na godzinę. To on kosi, nie wiem, no. Taki tir my musimy kosić dwie godziny, on w godzinę go skosi. Zaraz wam pokażę, jak to idzie. Bo tu mamy dwie, ta już będzie nakoszona teraz za chwilę. Tamta już prawie połowa. Zostanie tam, stoi jeszcze jedna. Także sami byśmy kosili to do nocy, ale na dwa to pójdzie szybko. Już nie ma, nie ma. To już ominął kawałek, albo była przechylona, ale już kolby zerwane. Jak... Ale wieje bardzo mocno, nie wiem jak to będzie słychać. No, plon gdzieś tak między trzynaście i pół tony a czternaście. Jak teraz już drugą łódkę kosimy. Yy, bliżej, bliżej czternastu myślę. O, i wjeżdża. Zaraz zobaczycie jak to idzie. Tam drugi klas. A to już.
Tutaj jeszcze dwa klasy nie kosiły. Na, no, ogólnie na żadnym polu u nas. Kiedyś na tym polu kosiły dwa bizony. Jak my mieliśmy jeszcze bizona, znajomy też przyjechał pomóc, bo mówili deszcz. A dzisiaj dwa klasy w akcji. Idzie. No to jest już sprzęt. Tutaj to idzie robota szybko. Yy, on ma przystawkę na czterech docinaczach, na czterech nożach. Yy, na każdy rządek. U nas są dwa. No i widać, że u niego to ona dużo ładniej, dużo ładniej ten materiał yy, rozdrabnia, jest pocięte krócej. U nas trochę dłużej ta przystawka, no to są dłuższe kawałki, u niego są króciutkie, ładnie jest to rozdrobnione. No nisko kosimy, on też nisko kosi, widzę, nawet bardzo nisko. Ale co, idziemy zaraz wypisać kierowcy wuzetkę i widzimy się za chwilę. A tutaj jeszcze tata sypie na tego, bo są różne łódki, jedne są wyższe, drugie niższe i na tą wyższą mamy klasę, był problem nasypać, tam jest akurat niższa, to idzie dobrze. I trzecią łódkę już tata nasypie ją całą. Tutaj wyjechał klasem. Służy się dwa klasy w polu. Już jedna łódka, także pół godziny będzie nakoszona i po robocie na dwa to naprawdę szybko poszło. I widzimy się pewnie gdzieś na końcówce. No i kończymy. Tutaj już Lekcjon, tutaj znajomy jedzie do domu, bo tam zostanie tylko dokosić na łódkę ze trzy tony, bo już tata dokosi naszym. Skoszone jakieś osiem hektarów, no nie wiem dokładnie ile zostało. Zobaczymy wszystko jutro, ile, ile pokażę tam, jak się rozładują ciężarówki. I zobaczymy, ile zostanie do skoszenia tutaj. Jutro będzie wiadomo, jaki plon, wiadomo, ile on skosił, wiadomo, ile my skosiliśmy. Także jutro się wszystko okaże. Tutaj na końcu filmu wam napiszę, jaki wyszedł plon średni, jaka wilgotność z tych ciężarówek. Także co, w tym vlogu chyba na tyle, no tutaj dokończę kosić. Ja jadę do obory obrządzać. Także trzymajcie się, do następnego i cześć.